Halo?
Halo, witam serdecznie. Doradca Magdalena Laskowska. Odzwaniam w sprawie pana konta inwestycyjnego. Czy jest pan zapoznany z zarobkiem z pierwszej sesji handlu automatycznego na pana koncie?
A to jak pani odzwania? Ja nie dzwoniłem do pani.
Ale doradcy dzwonili. To pan nie wiem, z kim rozmawiał?
A, rozumiem. Dobra, dobra, rozumiem. Rozumiem. Nie, bo tak pani ten, bo tu byłem zajęty czym innym. Dobrze, jeszcze raz. Tak, halo.
Halo, halo, witam pana, dzień dobry.
Dzień dobry, co tamtej już nie ma? Wyrzuciliście ją?
Proszę, o co chodzi?
Wyrzuciliście tamtą?
Kogo?
No szmatławca.
Nie rozumiem, o co chodzi. Ja dzwonię z, e, z tej strony Artur Malinowski, doradca finansowy spółki Nexus Trade.
Ja też nie. Malinowski, Artur, tak?
Tak.
Mhm.
Tak. E, ja dzwonię właśnie, e, bo się zainteresował zarobkiem na rynku finansów w trybie automatycznym. A właśnie to podawał.
No a przed chwilą koleżanka dzwoniła to, że wypłata, teraz pan, że zarobek.
E, Nie wiem, o co chodzi, bo tu podane dane pod tym numerem pani Cornelia.
Pani Cornelia, to pani Cornelia is dead.
Zna... Is dead?
Mhm.
A kto podał pani dane? Przepraszam.
To może podała, jak jeszcze była alive.
E, No nie, przepraszam, bo tu była podane dane przez reklamę, to jest e, przed chwilą były podane te dane.
No a to przez reklamę nie mogła podać danych, jak była jeszcze alive?
Ale dlaczego? Nie rozumiem po prostu do końca.
Zarejestrowała się, jak jeszcze nie była dead. A teraz jest dead, więc no co ja mogę?
Aha. Tak, za, za dwie minuty zmarła. Rozumiem, tak?
Jak za dwie minuty? No co, teraz się zarejestrowała?
No trzy minuty temu dostaliśmy te dane.
Trzy minuty temu.
Trzy...
To, to, kiedy pan dostał, to jest jedna rzecz.
No
Natomiast rejestracja była co najmniej rano. Co najwyżej.
co najmniej rano.
Co najwyżej rano.
A co, a co się, a co się stało z pani Kornelią?
Źle się poczuła, źle się poczuła, szła do samochodu i się potknęła o kamień i, i no i masz, no.
Bardzo mi przykro.
No mnie niekoniecznie, bo mnie wkurwiała, wie pan.
Aha, rozumiem, rozumiem. No dobra, to bo dzwonię do pani Kornelii, jeżeli pani Kornelii nie ma, no to współczuję panu.
No ale to nie ma, nie ma co, nie, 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 nie ma co.
Takim...
Obiady były kijowe, także spoko.
Nie. Tak.
Jakoś to, tak, jakoś, jakoś przeżyję.
Mhm, rozumiem. A nie chce pan zarabiać na rynku finansów? Został pan sam, to musiałby pan...
Na rynku finansów mogę zarabiać. Mogę zarabiać na rynku finansów.
Tak, tak. Mhm. Interesuje to pana, tak?
Nie, nie interesuje, ale zarobek mnie interesuje.
Zarobek pana interesuje. A jak, jaki pana zarobek interesuje? W trybie automatycznym czy z maklerem?
W trybie samotniczym może być.
Samotniczym. Mhm. Rozumiem. No, e, samotniczym to nie, nie mamy. Niestety, ale w trybie automatycznym, tak, ale niestety mamy w trybie automatycznym.
A nie macie w samotniczym. A, a automatycznym.
Może się...
To może być automatyczny.
Automatycznym. Aha.
Bo pan powiedział, tak niewyraźnie powiedział, to myślałem, że to chodzi o tryb samotniczy.
Bo... Przepraszam. Prze... Przepraszam, mam taki mały akcent.
No właśnie, a jaki akcent ma pan, tak a propos? Bo pan sam zaczął.
No, jestem z Ukrainy, bo mieszkam w Polsce od, od dwunastu lat. Skończyłem szkołę, później w uniwersytecie byłem.
Jaki akcent? Przyznał się pan Ukrainy?
No tak. Ja się...
Ojej, jest pan jedyny od trzech lat.
Ale...
Gratulacje, naprawdę. Niech pan przyjedzie tutaj do nas, do biura i uścisnę panu rękę. Jest pan jedyny, który tak się przyznał.
Ale nigdy nie ukrywałem tego. Dlaczego to ukrywać?
No i bardzo dobrze.
To, to się słyszy.
I tak trzymać. Gdzie wpłacić dwieście pięćdziesiąt dolarów w nagrodę?
No ja na, na naszą platformę Nexus Trade.
Nexus Trade. A to macie coś wspólnego z Nexus Group?
Tak. Nie, nic wspólnego nie mamy.
Mhm.
No, niestety.
Rozumiem. Dobrze, a y, no działamy, działamy.
To działamy?
Dobra, moment, to ja tutaj zatrzymuję to, co robię.
Dobra.
Odpalam teraz przeglądarkę. Proszę bardzo. I dobra, i co mam robić teraz? Proszę pana.
A, no, jak pan wszedł na przeglądarkę, to ja panu przeliteruję nazwę platformy, a pan się wejdzie.
Dobrze, dobrze, to, to, to niech pan daje.
Mogę już, tak? N jak Natalia,
Tak? N jak Natalia, tak. N jak Natalia.
E jak Ewa,
E jak Ewa.
X jak Xawierzy,
X jak Ksawierzy.
tak, O jak Olga,
O jak Olga. Nexo.
S jak Sylwia,
S. Nexos? A, Nexos.
Nexus, Trade, T jak Tomek,
Trade, tak?
Trade, tak, kropka com.
Dobra, przyspieszyłem trochę. Kropka com.
Tak.
No dobra. Nexos Trade. A to Nexos, a nie Nexus. No to co pan tutaj ściemę wali?
No nie, Nexus, nie było ściema.
No dobra, no bo pan mówi, no tak niewyraźnie mówi, ale to je, wybaczę panu, jak, jak taki akcent ma być ukraiński, to wybaczam.
A, Dziękuję.
Dobra, to proszę pana tak. To najpierw mogę pozadawać już pytanka?
No może pan.
Dlaczego domena powstała czwartego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego?
No, bo nowa platforma.
Aha, nowa, nowa platforma.
Zaczynamy tylko działać.
No dobra, ale to wiesz, wiesz o tym, że...
No tak.
Yy, dobra, przepraszam. Wie pan o tym, że zniknie w ciągu dwudziestu czterech godzin? To będziecie musieli znowu nową postawić?
A dlaczego?
No bo niestety do nas trafiło, no i, no i kijowo.
A, niestety do, do, do państwa trafiło, tak?
Tak, tak. No dobra.
A wy się zajmujecie tym, tak?
No nie, my się zajmujemy wpłatami. No to jak tutaj zrobić wpłatę?
Wpłatami, to e, musi pan się zarejestrować jako najpierw.
Tak, wpłatami. Zarejestrować. Czyli co, login. Nie, otwórz konto tam było, tak? Bo login to pewnie nie. Dobra, to robię otwórz konto.
A login. Otwórz konto, tak.
Dobra, nacisnąłem otwórz konto. Wpisuję. Edward Gierek. I teraz wpisuję Gierek małpka. Eee, Co, co tu ci? U P A kropka P L. Może być takie coś?
Tak, może być. Jak panu się pasuje.
Hasło A A jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Trzy, sześć. O, widzi pan, wszystko zna.
Numer... No oczywiście. No oczywiście, że znam.
Ja widzę, że pan doświadczenie ma na rynku finansów, no?
No ja mam, ja mam, nie, nie mam doświadczenia na rynku handlowym. Nie, mam doświadczenie po prostu z takimi telefonami. Dobra, poczekaj pan. Numer telefonu, na jaki dzwonisz, na który? Na Mark, ale nie wiem jaki to jest. Dobra, wpiszę ten. Mm. Mm. Dobra. To jest chyba właśnie ten. I co, kliknąć zarejestruj?
Tak, zarejestruj.
Dobra, kliknąłem zarejestruj. Zobaczymy, co tam teraz. No i co, mieli i teraz co, wy przetwarzacie? Specjalnie żeście mnie tutaj dali na taką stronę. Jasny gwint, to ja się będę bał teraz wchodzić. No i no kręci, kręci, wy tam teraz dane jakieś pobieracie.
Dlaczego? A to, to, to nie ma pan internetu dobrego po prostu.
Nie, już, już wykręciło, wie pan? Kręciło się, wykręciło.
Wykręciło, widzi pan.
Dobra, i gdzie tu teraz przelew zrobić? Funt.
A, to wchodzi, fu, nie, nie funt, tam wpłata, wpłata jest u pana.
A, wpłata jest. To, a dlaczego?
Tak.
O, to jeszcze jedno pytanie. A dlaczego strona częściowo po angielsku, częściowo po polsku?
A, bo mamy maklerów z Anglii, oni umieją rozmawiać w polskim języku, ale im wygodniej prowadzić naszych klientów w języku angielskim, rozumie pan?
Aha. A no tak, no. No, oczywiście, no kurde, oczywiście, no.
No. Bo wie pan, tu nasi klienci dostają, dos, dostają wsparcie od naszych maklerów krok po kroku.
Że też ja głupi, no. Aha.
Właśnie oni się nie zajmują tym, nie wdrażają w ten temat.
Ojej. Dobra, przed dokonaniem wpłaty musisz wypłacić, nie, wypełnić poniższe informacje.
A?
Po czym będziesz mógł dokonać wpłaty i rozpocząć handel.
Czcionkę byście poprasi, po, po, poprawili.
Tak, musi pan wpisać teraz to. Nie, no pan wpisze jakąś datę urodzenia, no.
Data urodzenia.
Pisze pan miasto, kraj, kod pocztowy.
Dobra, to już moment. To już moment. Moment, moment, moment. Data urodzenia jest. Miasto, twoje miasto, moje. Nazwa ulicy mojej. Kod pocztowy jedenaście sto jeden. Dobra, wysyłam. Prześlij. Znowu kręci. O, wykręciło.
Na szybko, tak?
Tak. Już powpisywałem.
O, zachodził pan na internet, no. I teraz deposit link.
No.
Deposit link.
Dobra. Deposit link. Dobra.
Tak, tak.
Deposit link. Co tam żeście przygotowali? Thinkflow kropka org. Zaraz zobaczymy.
Think Flow.
Who is thinkflow kropka org.
Jest. Klika pan Start Now.
Dobra, moment, poczekaj pan, bo w terminalu siedzę. A dlaczego, a dlaczego ten...
Ale chciałbym u pana pieniądze już zabrać.
No, moment, a dlaczego ten ThinkFlow z kolei e, powstał e, dwudziestego szóstego stycznia tego roku?
No, wcześniej, wcześniej zaczęliśmy z nim współpracę, wie pan.
No nie, no bo powstał wtedy, ta domena powstała wtedy, no.
A później, a wtedy, a no, nie pan.
No dobra, jestem, jestem na tym ThinkFlow, wy jesteście trzynastym klientem z tego co widzę, bo jest ref, ref trzynaście, e, trzynastym partnerem, e, także to też zniknie, nie? Także to już, już niedługo. E, co dalej? Buy packet? Package?
Tak, buy pakiet, ale wybiera pan ten za dwieście pięćdziesiąt trzy, dużo z pana brać nie będę.
dwieście pięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. To promocję macie.
Tak, tak, tak.
<laughs> Jak w markecie.
No <laughs> właśnie.
Dobra. Buy packet. Package.
Buy pakiet, tak. I teraz e, zwykłe pole do uzupełnienia. Pan wpisuje imię, nazwisko.
Dobra, to już, moment. Czyli jeszcze raz muszę, tak? Dobra.
Tak, tak, po trochu.
Edward Gierek, Country Poland. Moja ulica. Mój, moje miasto. Mhm. Zip code jedenaście sto jedenaście. Telefon pięćset pięćset pięćset. Adres adres małpka upa kropka p l. Dobra. I co teraz? Panie. Ty, ale to coś, coś jest nie tak. Bo tam, no jak?
Dlaczego?
Dlaczego? Na pierwszej stronie wybierałem na, za dwieście pięćdziesiąt dwa dolary dziewięćdziesiąt dziewięć centów, e, a tutaj mam, e, a, czy tam euro, a tutaj mam dwieście pięćdziesiąt trzy euro.
Tak.
No to gdzie jest ten jeden cent? To ja się będę z wami kłócił.
No dlaczego?
No jak dlaczego?
Może pan dzisiaj nie kłóci z nami.
Dobrze, dobrze, przepraszam. Jeżeli zarobimy, to się nie będę kłócił, dobra?
Dziękuję. Zarobimy, na sto procent zarobimy.
Dobra. Dobra, okej, okej. To teraz tak, co tu mam wybrać? Mam pay e, securely with your credit or debit card. Debit card.
Może pan wybrać nawet przelewy dwadzieścia cztery.
Virtual Pay. Przelewy, no to wybieramy przelewy, oczywiście, że przelewy wybieramy.
No właśnie.
Co no właśnie? To naj, najszybciej, oczywiście.
No przelew wybieramy.
Pay with przelewy robimy. No i co? No i nic się nic nie stało. A dlaczego tu w ogóle na czerwono coś? O, dobra, coś się stało.
Musiał pan...
Ty. Ale jesteście dobre, chłopaki.
A?
Mhm.
Na ile?
Co na ile?
Oceni pan? Ale na ile dobry jesteś?
Na ile dobrzy jesteście? <laughs>
<laughs>
A to... Ty, to może, to może zrobimy tak, jak zrobicie następną platformę, to pod, ten, to zadzwonicie i będziemy weryfikować.
Okej, ale musi pan tu teraz płacić.
Dobra? Wpłacić muszę.
No tak, ale pan mi poobiecał za...
No. Poczekaj, wybieram, klikam, wybieram. Aha, tutaj login, czyli tu się muszę zalogować. To poczekaj, to ja się zaloguję inaczej. Poczekaj. Eee... O, dobra. Tu
A... Dobra.
klikam. Tu klikam. Poczekaj, poczekaj, panie. Tu klikam i teraz tak. No, kliknąłem i, i dupa. Wybrałem Nestbank.
Jaki bank?
Nestbank.
Next Bank. A dlaczego Next?
Nest.
No, a, Next.
No bo, no bo tu mam login i hasło, no.
Aha, rozumiem. No to dobrze.
Znaczy mam jeszcze na mBanku, ale tam lepiej nie. Albo dobra, weźmy, weźmy mBank, dobra, już.
No tak, ten banku nie pójdzie. Nie, ten banku nie pójdzie.
Ty, ale no, Nestbank nie pójdzie.
Nie. Nie, ten mBank nie pójdzie. Le, lepiej Next.
A mBank nie pójdzie. No to co pójdzie, ty?
Tak.
Bo Alior kliknąłem.
No mówię. Alior.
Alior, tylko Alior?
Nie, wszystkie pójdą, ale mBank tam coś nie idzie jemu za bardzo.
<laughs> Bankowi nie idzie za bardzo. O Boże. Ty, z kim wy współpracujecie, no? Ty, no ale ze mną teraz, no dobra, no.
Panem teraz. <laughs>
Mm, dobra, niech ci będzie, już, dobra. Ty, no ale mm, wiesz co, jest błąd na tej stronie.
A to pan się podpisał Edward, Edward Grek, tak?
Oczywiście, Gierek, nie Grek.
Aha. A, przepraszam, Gierek.
Tylko Gierek, no.
Ale mam akcent, mówiłem panu.
No masz, tak, ma pan akcent, tak, rzeczywiście. E, w ogóle nie dla skamu z tej strony, nie? Nie wiem, czy tam kojarzysz, czy nie.
Tak, kojarzę, już gadałem.
No, no wiem, że gadałeś. <laughs> Coś miałem powiedzieć, ale błąd jest na tej stronie, na tym checkoutie.
No nie może być błędu. To pan nie płaci po prostu.
No jak nie może być błądu, jeżeli jest błąd, bo jak zrobiłem wstecz, to nie mogę wybrać banku, bo jak wybieram bank, to...
Oszukuje mnie pan. Chce pan mnie oszukać? Dobra, płacimy kartą, płacimy kartą. Cofa pan z powrotem.
Dobra, płacimy kartą, dobra. Okej, płacimy kartą.
Poczekaj. Ty, ale naprawdę ja nie mogę już place order zrobić. Co jest w końcu?
Dlaczego?
No ja nie wiem dlaczego, bo nie idzie, no.
To na my account pan wróci, na kartę tą. I jeszcze raz na...
Majaka.
Ta, i deposit link.
O Boże, panie, to to wszystko trzeba będzie przepisywać.
Nie, ono to automatycznie się uzupełni.
A, automatycznie, dobra, to jeszcze raz. Buy package robię.
A.
Ty, no rzeczywiście pamięta. A no tam, bo już żeście mnie kiedyś opieprzyli, że to pamięta.
Nie, nie było tego.
Było, było, tylko nie było na YouTubie, ale było.
Tak? Aha. A, będę na YouTubie, tak?
Nie wiem, ale rozmowa fajna. A chcesz być?
Tak.
To ja ci dam link teraz i wpłacisz dwieście pięćdziesiąt dolarów i będziesz.
Nie.
<laughs>
<laughs>
No, czego się boisz?
A, ale była, ale była dobra propozycja. To ja tak podtrzymam.
O Jezu. Nie, no dobra, co mam wybrać? Eee, kartę teraz chcesz, czy, czy...
No ta, te, ta, te pierwsze pay.
Kartę, dobra, dobra, to nacisnąłem, czekamy.
Ta, pay. Dobrze.
Czekamy na rezultat. O, coś poszło? Please accept, a, please accept, no przepraszam, nie, nie zaakceptowałem.
To to już na pewno pójdzie.
O, teraz kliknąłem.
Świetnie.
Dobra. I co? I teraz ci podać numer karty, tak?
Nie, mi nie trzeba, pan wpisze.
No tak, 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 oczywiście.
A ono tam samo zapisze.
Dobra, to, to ja wpiszę, moment, poczekaj, tylko sobie tu wezmę. Zaraz zobaczymy, bo muszę aplikację odpalić. No ale się nie mutuj, no patrz, tak dobrze idzie, no. Taka fajna zabawa. Minutki ci nabijamy, minutki ci nabijamy, no weź no.
No, zabawka fajna. Nie, nie szkodzi.
O, dobra, mam kartę. Dobra. Chcesz podyktować ci, czy tylko wpisać? Bo i tak będziesz miał.
Nie, niech pan wpisze, nie potrzebuje.
Ta, a u ciebie wyskoczy i tak. To co za różnica?
Nie, nie wyskoczy. U mnie no to na pewno.
Nie wyskoczy.
Może, może gdzieś dalej, ale u mnie nie.
Dobra, kliknąłem Pay. O, przyszło.
Może...
Traders Pro. No rzeczywiście, panie. Kurde, nie mogę już zrzutów ekranu robić. Kurde, jasny gwint.
Dlaczego?
No właśnie, bo Revolut zabrania. Już teraz wszędzie, bo na, na tym nie zabraniał wcześniej, a teraz ten.
Aha.
No mamy problem. Proszę pana, mamy problem, bo no mam niewystarczające środki.
Jaki?
Nie wiem, co z tym zrobić.
No to o, oszukał mnie pan, oszukał mnie pan.
To musimy się umówić tak. Nie, nie, moment, moment, moment.
Nie, nie będziemy się umawiać.
To się umówmy tak. Ale nie, no, umówmy się tak, że skoro pan chce być na YouTubie, to mm, e, proszę wpłacić do nas te dwieście pięćdziesiąt dolarów.
Jak?
My dorzucimy ze swojej strony trzy I wtedy zapłacimy.
Nie, to nie jest ciekawe. Wie pan, ja teraz, ja teraz zadzwonię raz, dwa i będę miał już pięćset dolarów.
No jak nie jest ciekawe? Ale dla nas jest ciekawe. No to tym bardziej, no to co za problem, no skoro raz, dwa.
Ale pan mnie oszukał, dlaczego, nie rozumiem.
Ja oszukałem? Z czym oszukałem?
No nie ja. Ja to do, do pana uczciwie dzwoniłem, miałem panu zarobek w trybie automatycznym.
A to ja... No do...
Tu od razu powiedziałem, mam akcent, jestem z Ukrainy, wszystko dobrze.
Mhm.
Nazywam się Wiktor Majewski, wszystko dobrze. A tu pan mnie oszukał. E, z tej strony Artur Malinowski, doradca finansowy spółki Nexus Trade.
Malinowski Artur, tak?
Tak.
Mhm. Dobrze, przepraszam. Jeżeli poczuł się pan urażony i oszukany, to bardzo przepraszam, to bardzo przepraszam.
Bardzo, bardzo, bardzo.
E, więcej się to nie powtórzy, natomiast mam prośbę gorącą.
Dobrze. Naprawdę?
Tak, naprawdę.
No.
Mam prośbę gorącą.
Słucham. Słucham.
E, mam prośbę następującą. Zadzwoń pan, jak e, zginą wam te, te strony, te domeny, to wszystko, dobra? To zadzwoń pan, bo...
A mi się wydaje, że tego się nie wydarzy.
No jak to nie?
No.
Przelewów dwadzieścia cztery dzisiaj już nie będziecie mieli.
Nie.
O ile to są przelewy, bo muszę sprawdzić dokładnie.
Nie. Nie, to nie jest przelewy.
Dom, domeny, domeny, yy, domeny też niekoniecznie będziecie mieli. Nie wiem, czy to dwadzieścia cztery, czy czterdzieści osiem godzin.
O, panie Edwardzie, panie Edwardzie, ja tyle tego słyszałem, ale nic nigdy nie znikało, wie pan.
No to dlatego, nie, dobrze, dobrze, okej.
I o, od, pa, od pana, od pana firmy słyszałem to.
I dlatego ode mnie? A no, ale nie, a kiedy żeśmy ostatni raz gadali?
I wie pan, a może nie z panem gadałem, ale ostatnio gadałem z kimś od was to trzy cztery miesiące temu.
Ale kiedy? No właśnie, dużo, okej, okej, ale dużo się zmieniło po prostu od tamtego czasu.
Miałem zapisany numer, ale gdzieś zgubiłem.
Dlatego teraz mam prośbę.
No nie wiem, co się u pana zmieniło, ale też obiecywałem wcześniej to samo co pan i no i tyle, tylko obiecujecie. My tu ludziom zarabiamy chociaż, nie, nie oszukamy ludzi. Każdy z nami zarabia.
Znaczy, yy, my tam ludziom zarabiamy, waszym ludziom, tak? Bo nie tym, co dzwonią.
Jakim naszym ludziom? Jak to? Tym, co dzwonią.
No na szczęście nikt do was nie dzwoni, tylko wy dzwonicie.
A jaka różnica? Te, co dzwonią, albo te, kto dzwoni. Jaka różnica? Każdy zarabia.
No oczywiście.
No właśnie.
Oczywiście. Dobra, masz jeszcze jakąś inną platformę?
Dobrze. Nie, nie podam panu.
Z takich checkoutów?
Tak. A może pan się wpisał Nexus przez U.
No masz?
Trade.
Nexus Trade, to zaraz zobaczymy.
Tak. Taka czarna strona.
Nexus Trade kropka com też?
E, tak. Taki przy pomocy A I.
No ale to... No, no czarna strona, ale to jest taka ten, że generalnie to nic nie ma na tych stronach.
Czarna strona, no. Poczeka pan, bo nie słyszę. Proszę, powtórzę pan, bo naprawdę nie słyszałem.
Mówię, że tu nic nie ma na...
Jak nic nie ma? Kiedy powstała strona?
Ten Nexus Trade?
No tak.
E... Boże, Nexus. A co ja mam ci mówić? Nexus Trade. No też teraz.
No właśnie. Też zniknie?
Nie wiem, czy zniknie, czy nie.
O.
Może zniknie.
Nie rozumiem. No dobrze, panie Edwardzie.
Czyli co, już nie handlujemy dalej? No weź no. Halo.
Altrotrust kropka com.
Kto?
Altrotrust.
Altrotrust?
Tak.
Altrotrust kropka com. Ty podajesz, po, podajesz po prostu namiary na konkurencję, tak? Żebyśmy wy, wyczyścili konkurencję.
No tak. <laughs>
<laughs>
A co? Można, no.
No oczywiście, że można.
Dlaczego nie?
Ale dzięki.
Zawsze się korzysta. No proszę bardzo.
Ale ty, ale to altrotrust kropka com to yy, al, a Aldo
Aldo, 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 przepraszam. Aldo, tak. Teraz panu przeliteruję. A L G O G O T Trust, Trust.
al tra
T R U S T. Algo, Algo,
Algo Trust.
Trust, Trust, U.
Mhm.
Mhm. Kropka com.
U mnie, yy, ale to już chyba żeśmy zbanowali, wiesz?
Dobra strona jest.
Bo to, to było, ale raczej...
No nie, działa.
No u mnie nie działa. U nas nie, nie.
U pana nie działa?
Algo, tak?
Algo, Algo.
Algotrust kropka com. No to nie działa, no to nie działa.
Algo Trust.
Niestety w Polsce nie działa.
Dobra, na inną, idziemy z panem na inną. M A
Dobra. M A
X, jak Ksawierzy,
Max, no
I T Trade, no trade kropka com.
i Maxi Trade?
Tak.
To też było, no jest.
Ale powstaje.
Jest. Jeszcze raz?
Powstaje jeszcze.
No piękne jest.
Już był pan na, był już pan na tej stronie?
Nie wiem.
Jak zostało?
Pewnie tak. Znaczy wiesz, nie wiem, nie wiem czy na tej stronie, natomiast na pewno na takiej stronie. Bo wy, no bo chodzi mi o to, że wy zmieniacie te domeny jak rękawiczki, no.
Na takiej stronie. Nie, to nieprawda. Pracujemy na jednej.
No ja. No tak, oczywiście.
Całe życie. No jak? Ale mówiłem panu, że my mamy licencję handlową.
Tak. O, to wyślij mi tą licencję.
Całe... Nie, nie mogę.
<laughs> Dlaczego?
Nie, nie ma... Nie, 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 nie mam maila.
No jak nie masz maila? No przecież podawałem przy rejestracji.
Ale swojego nie mam, z którego mogę wysłać.
A, to wyślij z jakiegokolwiek, to wyślij od kierownika.
<laughs> Od kierownika mailu, ale nie znam kierownika, nie widziałem nigdy.
Tak. A, nie widziałeś kierownika.
Sam pracuję, no.
Znaczy nie, nie widziałeś pewnie właściciela.
Na, na sześciu językach. Na sześciu językach.
Właści... Właściciela. Nie widziałem.
Ale ja jestem właścicielem.
A, ty jesteś, tak, jasne.
Swojego życia.
Jasne. No żeś zadzwonił, żeby się dobrze pobawić.
No ja też. Właśnie.
Dobra, bo idę drona popuszczać, no.
Co? Bo nie usłyszałem.
Idę drona popuszczać.
Drona popuszczać.
Tak.
Dobra. Dobra.
Bo muszę...
E, panie, panie, zdrówka życia, panie, nie, nie, panie Kornelii.
Edwardzie.
Niech się powsta powstaje.
A, Corneli, ale to Cornelia... <laughs> Niech powstanie.
<laughs>
<laughs> Ja pierdzielę. To już jeden taki powstał, wiesz, dwa tysiące lat temu.
Tak? No.
Tam we dwóch się śmiejecie?
Nie. Coś się gadałem, tylko ja taki interesujący jestem.
Bo takie, bo takie echo jakieś.
<laughs> Nie, to może mnie...
Dobra, nie, idę drona popuszczać. Zadzwonisz jeszcze?
Ufam ci źle.
Bo dobrze, dobrze się z tobą gada.
Dobrze, zapiszę numer.
Dobrze, to super.
W kontakcie.
No, hejo.
<laughs>
Mam prośbę następującą. Zadzwoń pan, jak zginą wam te strony, te domeny, to wszystko, dobra? To zadzwoń pan, bo...
A mi się wydaje, że tego się nie wydarzy.
No jak to nie?
Nie, panie Edwardzie, panie Edwardzie, ja tyle tego słyszałem, ale nic nigdy nie znikało. A dlaczego? Nie chce pan zarabiać? <laughs> No. <laughs>